Cześć, witam wszystkich ponownie. Dzisiaj robię małą aktualizację do ostatniego filmiku co do gniazda prętnika karłowatego. Tu akurat z tej strony nie widać, ale patrzcie, co się tutaj dzieje. Naściągał roślin, nawyrywał mi liści. Może tu od dołu coś widać? No troszeczkę widać. I teraz są nowi mieszkańcy. Tak jak mówiłem, dokupiłem dwie samiczki. Tutaj jest jedna. Druga. Druga gdzieś się schowała. Tam jest. Druga jest tam między... O! Właśnie wypływa druga. I teraz słuchajcie, nie wiem, czy im tak wszystkim tym rybom warunki sprzyjają, ale proszę, pielęgnice Ramirezy znowu szykują się do tarła. Upatrzyły miejsce na nowe gniazdo. No ciekawe, co to z tego wszystkiego będzie. I jeszcze mam do Was jedno pytanie. Chodzi mi o tą właśnie rybkę. Co to jest za ryba? Bo powiem Wam szczerze, że nie mam zielonego pojęcia. Próbowałem szukać w internecie i naprawdę nie wiem, co to jest. A rybkę dostałem gratisowo w zoologicznym, jak kupowałem dwie samiczki prętnika karłowatego, bo akurat sprzedawcy wpadła w siatkę i wrzucił ją do worka, a że już nie chciało mu się jej wyciągać, to dał ją za darmo. Także jak ktoś wie, co to jest za ryba, proszę napisać w komentarzu.
Jeszcze mały rzut na całe akwarium. Tak to się prezentuje. W niedzielę miałem robić porządek w akwarium, robić podmiankę wody, przyciąć trochę roślinki, ale widzę, że to, co tutaj się dzieje z tym koceniem się tych ryb, podejrzewam, że będę musiał sobie odpuścić porządki na kolejny, na kolejne inne dni. No, zobaczymy. Jeszcze tutaj na ramireski. Mam nadzieję, że te ramireski trochę się przyłożą do opieki nad gniazdem, nie tak jak to było za pierwszym razem, gdzie po dwóch dniach ikra cała została zjedzona. Kurczę, kabel mi tutaj od oświetlenia mnie tu przeszkadza, cholera. To wygląda. Muszę zrobić testy i parametry wody, bo coś nie chce mi się wierzyć, że woda tak odpowiada rybom do tego, żeby chciały aż tak mocno się kocić. No, zobaczymy. Jak coś się będzie zmieniało, będą jakieś zmiany, zaraz dam wam znać. No nic, dzięki za uwagę. Piszcie w komentarzu odnośnie tego gatunku ryby, co wam pokazałem. I do usłyszenia już niebawem. Pozdrawiam.